No i o to chodzi. I raz, dwa, trzy!
Ja podążam drogą taką big beatową, bo ona jest dla mnie taką, takim światłem w ogóle. Jak, jak, jak podążam w stronę tej muzyki big beatowej, to ja wiem, że, że to mnie trzyma w ogóle jakoś przy, przy takich pozytywnych y, emocjach. Y, I, I co ciekawe, big beatem można się zarazić, jak się okazuje. Bo y, muszę wam się przyznać, że jak ja sobie wymyśliłam, że ja będę grała big beat, to parę lat temu y, próbowałam przekonać ludzi i chodziłam tak właśnie i opowiadałam, słuchajcie, bo ja ten big beat sobie wymyśliłam, że będę takie big beatowe piosenki śpiewała. I wszyscy tak patrzyli, no nie, no wariatka, jaki big beat, o czym ona w ogóle opowiada. Jeszcze dwa lata temu naprawdę nikt yy, gdzieś dzwoniło, ale nie do końca ludzie wiedzieli, yy, o co mi chodzi. Ja mam olbrzymi szacunek do, do dziennikarzy, do ludzi, którzy pracują z tą materią. W życiu bym nie nazwała się dziennikarką. To, co ja robię, to jest po prostu gdzieś tam jakiś feeling, tak.
Feeling.
I, ale faktycznie to skłania do poszukiwań, bo ja ostatnio w ogóle zaczęłam grać muzykę w, w swojej audycji tylko z winyli. I, i poszukuję, czy jestem szperaczem, odwiedzam różne takie miejsca, gdzie, gdzie mogę znaleźć jakieś takie fajne perełki winylowe. I, i puszczam muzykę z winyli. Wiadomo jak jest, no, czasami są trzaski, czasami jest cały czas jest, ta fraza się na przykład powtarza, ale to znaczy, że nie ma ściemy, to znaczy faktycznie ten winyl, winyl jest.
Mówiłeś zawsze, że mnie kochasz, mówiłeś zawsze, że kochasz mnie, że innej nigdy nie pokochasz, że nie pokochasz Powiedz mi zatem, czy to wiatr, dodaj mi twoje
To spotkanie z show biznesem, tak to nazwijmy, to pierwsze, to, bo to takie było uderzenie, ta popularność, tak bym to określił. Ja mam takie wrażenie. Czy inaczej pani to odczuła?
Ja chyba sobie znalazłam taką niszę, bo y, nie mam tej uciążliwej popularności. To znaczy ja mogę wyjść na ulicę i, y, i nikt mnie tam nie atakuje. Ja, ja bym nie chciała być w życiu tak popularna, y, że doznać tej popularności, tego... To jest, to jest, olbrzy- to jest trudne po prostu, bo yy, to jest takie zniewolenie trochę. Ja mam ten komfort, że ja gram koncerty, yy, pokażę się na jak, raz na jakiś czas w telewizji i mi to wystarcza. Naprawdę to jest dla mnie o tak i, i to, to jest świetne. Ja naprawdę współczuję tym wszystkim artystom, którzy są tak na świeczniku, bo oni są cały czas pod takim pręgierzem, tak, to cały czas jest ocena. No to wyobraźcie sobie państwo, że, że jesteście non-stop oceniani. Przecież tego nie można znieść. To jest, to jest trudne.
Czyli pani wybrała takie bycie w show biznesie, ale z dystansem, prawda? Czyli show biznes sobie, a moja Praga w Warszawie sobie, tak?
Ja sobie znalazłam taką, taką niszę. <laughs> No ja tak, to jest... Ja mam pomysł po prostu gdzieś tam na, na swoje życie i, i, i skoro to ode mnie zależy, to ja decyduję, jak jest. A ja właśnie chcę żyć w ten sposób.